Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej odsłonie Godnych Polecenia. W tym nagraniu chciałbym Wam przedstawić, przede wszystkim polecić trzy książki Beara Gryllsa. Dokładnie wczoraj skończyłem czytać ostatnią z tych trzech książek. Jest to, można by powiedzieć, pewna całość. Dwie z nich są typowymi poradnikami survivalowymi, jak mniej lub bardziej survivalowymi. Natomiast trzecia, mam nadzieję nie ostatnia, książka Beara jest jego autobiografią, w zasadzie opisującą całą jego przeszłość do dnia dzisiejszego. Pierwsza książka, czyli Szkoła Przetrwania, jest jak najbardziej typowym poradnikiem survivalowym, może bardziej jakimś skautowskim, harcerskim. Bardzo fajnie, przystępnie napisana książka, bardzo szybko się ją czyta i można bardzo wiele rzeczy łatwo zapamiętać, gdyż układ stron jest świetnie, naprawdę świetnie dobrany. Może nie są tam opisywane jakieś specjalne mega techniki, które pozwolą wyjść z każdej opresji, ale Bear przedstawia tam główne idee scoutingu i bardzo wiele można z tego wynieść. Wiele umiejętności, które są w przystępny sposób opisane i przedstawione na ilustracjach, ale także takie ogólne przesłanie. Wydaje mi się, że głównym przesłaniem tej książki jest fakt, że należy współpracować, cieszyć się i bawić z innymi i dążyć do perfekcji. Kolejną książką jest Urodzony, by przetrwać. Jest to jakby kontynuacja tej serii survivalowej. Opisywane są podobne techniki przetrwania, tyle że w tej książce Bear skupia się bardziej na tematach. Ułożył książkę w ten sposób, że Mamy podział na pewne tematy jak pustynia, morze, lód, czy tam zimno, jakkolwiek. I do każdego z tych specyficznych obszarów dostosowywuje różne techniki przetrwania w danych warunkach. Oczywiście wiele się pokrywa, wiele jest bardzo zbliżonych do siebie, jednak stara się jakoś rozróżnić te warunki i odpowiednio czytelnika nastawić na te rzeczy, które mogą spotkać go w danym terenie. Wydaje mi się, że jest to bardzo dobrym takim powtórzeniem wobec tej pierwszej książki, więc czytając je obie, jakby jedna po drugiej, bardzo dużo rzeczy się zapamiętuje automatycznie i utrwala poprzez właśnie takie powtarzanie jakby tych samych rzeczy. Czytając to samo, więcej się zapamiętuje. Tak mimowolnie, bez specjalnego tam nakładu sił pamięci. I w końcu trzecia książka, Kurz, Pot i łzy. Jak dla mnie bardzo genialna książka. No może genialna książka. Świetne jest przesłanie. Bear tutaj skupia się właśnie na tym, żeby przekazać pewne prawdy, które pomogły mu w życiu. Bardzo proste prawdy. Książka jest tak napisana, że czyta się ją w locie. Można by powiedzieć, że gdybym miał na tyle czasu, to przeczytałbym ją za jednym posiedzeniem, na jednym wdechu. Niesamowite opowieści, choć <laughs> tak to jest tylko ułamek tego, co ten człowiek przeżył w życiu. I pokazuje, jak dążyć do celu, że wytrwałość się popłaca i że warto robić w życiu to, na co faktycznie ma się ochotę, oczywiście zachowując pewne granice współżycia w społeczeństwie. Okej, miało być króciutko, rozwlekło się strasznie. Przede wszystkim bardzo, bardzo zachęcam wszystkich do przeczytania przynajmniej tej ostatniej książki. Jest to naprawdę biografia człowieka niesamowitego i wewnętrznie, i zewnętrznie.
I zachęcam do może nie tyle co dyskusji, co do podzielenia się swoimi przemyśleniami, jeśli ktoś już przeczyta, bądź już przeczytał te pozycje. Może jednak się nawet jakaś dyskusja rozwinie. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się.